Siemano ludziska, z tej strony Kirito i witam was na kolejnym materiale z bohaterów Overwatch. Dziś na warsztat bierzemy bohatera natarcia, czyli Sombrę, e, której imienia oczywiście nie znamy. Jest, e, wiemy mniej więcej, że ma około trzydziestu lat. E, zajęcie to hakerka, przynależała do Szponu, była członkiem Los Muertos. E, Jest najbardziej osławioną hakerką, która wykorzystuje zdobyte informacje oczywiście, aby manipulować ludźmi. Zanim przyjęła pseudonim Sombra, była jedną z tysięcy dzieci osieroconych przez kryzys omniczny. Większość infrastruktury, infrastruktury jej kraju uległa zniszczeniu, a ona sama przeżyła, wykorzystując wrodzoną smykałkę do komputerów i hakowania. Co jeszcze? Przygarnięta przez meksykański gang Los Muertos, pomogła jego członkom w samozwańczej rewolucji przeciwko władzom. Mimo długiego pasma sukcesów i wiary we własne umiejętności, nie spodziewała się, że światowa konspiracja, na której trop wpadła, miała już ją na celu. Obwiniając się, obawiając się o swoje bezpieczeństwo, musiała usunąć wszelkie ślady swojej tożsamości i zacząć się ukrywać. W cień, z cienia wynurzyła się właśnie jako Sombra. Yy, doskonalsza, zdeterminowana, pół człowiek, pół maszyna, która sama sobie ciało stworzyła. Yy, prowadziła jeszcze śmielsze ataki hakerskie, po czym do, dołączyła właśnie do Szponu. No i co można powiedzieć o tej bohaterce? Jej podstawową bronią jest pistolet maszynowy, który ma sześćdziesiąt pocisków. Yy, jest to broń krótkiego oczywiście dystansu. No i tak. Pod prawym klawiszem myszy nasza bohaterka ma zdolność zwaną hakowaniem. Dlatego właśnie podświetla mi się albo pakiet medyczny, albo wroga jednostka. Ponieważ yy, przez to, że Symmetra zhakuje pakiet medyczny, mogą z niego korzystać tylko nasi towarzysze, jak i również szybciej się odnawia. Yy, jeśli zhakujemy, bo jak widzicie możemy zhakować kilka rzeczy naraz, yy, w momencie zhakowania przeciwnika nie może on używać żadnych swoich zdolności poza zwykłą swoją bronią. Jest bardzo dobrą kontrą na przykład na smugę, bo nie może smuga przez to przeskakiwać w czasie.
Drugą zdolnością naszej bohaterki, co jest bardzo ważne, że tak powiem, w jej pracy, jest ukrycie. Sombra może zniknąć z oczu, przedostać się niepostrzeżenie gdzie chce, do momentu, dopóki nie zostanie na przykład... Trafrzesz mnie. O, dopóki nie zostanie trafiona. Jak zostanie trafiona, wtedy automatycznie pojawia się. Również musimy też uważać, żeby nie stanąć przy wrogu. No, tutaj to nie działa akurat. Ale możemy wpaść na wroga i wtedy będziemy mieli informację, że jesteśmy wykryci. O, widzicie? I wtedy przez ułamek sekundy, jak przechodzimy, dana postać nas widzi, więc wie mniej więcej, że może zacząć strzelać naokoło. Sombra też ma możliwość translokacji, czyli ma urządzenie, dzięki któremu może na przykład zacząć walczyć, wie, że jest na straconej pozycji, drugi raz naciskając w moim przypadku literę E, jest w stanie wrócić do urządzenia translokacyjnego, które y, może rzucić w sumie gdzie chce. Co w związku z tym jest bardzo dobra do przejmowania ładunków, jak i do obrony punktu, jeśli nawet nie lepsza do obrony punktu. E, ponieważ po pierwsze jej głównym zadaniem jest przedostanie się na tyły wroga, zhakowanie jak największej liczby apteczek, żeby nie mógł z nich nasz yy, yy, przeciwnik, a w sumie nawet zawsze mnie zastanawiało, bo wiem, że chyba szybciej się nawet odnawia, jak jest kilka razy zhakowane. No, szybciej się jeszcze odnawia. Czyli podwójne zhakowanie przyspiesza. Dobra. Co dalej? Kolejną z super zdolnością naszej bohaterki jest impuls elektromagnetyczny. Po naładowaniu super zdolności Symmetra może wysłać impuls, który, jak widzicie, hakuje w, w tym momencie wszystkich, którzy są w polu rażenia. Dając naszym bo bohaterom również takie coś, że mają łatwiej pokonać e, swoich wrogów. O. No i urządzenie translokacyjne też pozwala nam, że tak powiem, e, szybciej dostać się do różnych celów. E, co ważne, e, w postaci ukrycia, czyli tej niewidzialności, Sombra nie może strzelać, bo się ukaże, ale za to szybciej się porusza. Dzięki czemu ma większe, em, większą mobilność i większą y, możliwość dostania się, jednakże translokator może rzucać i przenosić się niepostrzeżenie w każdej chwili. Więc jak znajdziecie taki translokator gdzieś porzucony, to możecie zaczekać chwilę, zaraz się tu Symmetra pojawi i reszta headshot. Na razie. I po Symmetrze. Bo zazwyczaj cepa się wtedy, kiedy ma bardzo mało H P. To by było na tyle. Teraz przejdziemy do krótkiej prezentacji gry na jakimś ciekawym punkcie. No, jesteśmy przy wieży Lijiang, przy centrum sterowania.
Nie, pomóż mamie przy obiadku.
No i tak mniej więcej wygląda gra Sombrą. Jest to chwilowe zadawanie obrażeń. I jak widzicie, mamy A i możemy dzięki temu leczenie na przykład. Yy... No. No i widzicie, Zenyatta ratuje. Nie ma. Coś się ta Zarya zbagowała. Odbagujmy ją. No niestety padliśmy, nie zauważyłem H P. A i F możemy zniszczyć yy, tego typu sprzęt. Nikt niczego nie widzi.
No. No i tak mniej więcej wygląda gra Sombrą. Mam nadzieję, że wam się podobało. Łapeczka w górę, komentarz i sub zostawiony. A ja żegnam się z wami, cześć, czołem. Na razie, and hej!